Nie wszyscy muszą kochać glinę. Rzeźbiłam dziewczynę, która miała dredy i dodatkowo jeszcze miała opięte dwa kucyki. Ja tą głowę mam w domu do tej pory.
A sam jednego dreda zrobić, no.
Kurde, no fantastycznie wyszła, nie? Bo ona taka charakterna, jeszcze z tymi dreadami, no w ogóle wyszła, no cudowna forma wyszła, nie?
Tak.
No ale oczywiście to była pier- pierwszy rok i wiele korekt i tak dalej. A na samym początku to ja też tak chciałam, w ogóle gdzieś mam taką pierwszą głowę, której nikomu nie pokazuję.
Mhm.
Chyba mam ją w domu nawet, odlew gipsowy, bo no wstyd, nie? Wstyd.
Ale czemu? No każda forma jak wyjdzie.
No ale widzisz, że ty masz taką fajną możliwość, że możesz sobie tutaj, że pod okiem kogoś konkretnego i też nawet, no, nawet ktoś korektę robi, nie?
Wszystkich, tak.
Tak jak Magda może, czy ktoś tam coś doda, potem będziecie sobie robić sami korektę, bo już sami coś będziecie zauważać i nie wiem, jutro przyjdziecie i stwierdzicie, że kurczę jest totalnie, no totalnie nie to, co powinno być, nie?
No tak. Tak.
Nazywam się Edyta Orlińska, jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Od dwa tysiące szóstego roku mieszkam i tworzę w Bolesławcu. Prowadzę pracownię ceramiczno-rzeźbiarską w Bolesławieckim Ośrodku Kultury, Międzynarodowym Centrum Ceramiki. Tak, te początki to faktycznie jakieś y, plastusiowe <laughs> pamiętniki. Nie, no ale chyba to każdy przechodzi. Ale to tak naprawdę nie można powiedzieć, że to był początek. Y, dla mnie taką pierwszą stycznością z gliną, znaczy nie wiem, czy to była pierwsza styczność, ale to jest taki znaczący moment i teraz y, to zapadło mi w pamięć. W mojej miejscowości rodzimej, w Szczekocinach, miejscowości, z której pochodzę, tworzył garncarz, ludowy garncarz. Bardzo prymitywnymi metodami, takie bardzo prymitywne koło garncarskie, w takim zwykłym, nie rzucającym się, a może nawet rzucającym się w oczy, bo takim <laughs> niewielkim, dość artystycznym domku. On tam sobie tworzył, miał okienko, jak przechodząc, ponieważ bardzo blisko jest praktycznie z okienkiem graniczy chodnik od ulicy, więc można byłoby tam sobie było zajrzeć. On często na półeczkach miał wystawione takie malutkie naczynka wytoczone, tam dwojaczki, trojaczki, wypalane na niskie temperatury, nieszkliwione, bardzo delikatnie dekorowane. Ja w domu miałam takie, takie wyroby i Ta pierwsza styczność z ceramiką to jest zapach tej gliny, tych wyrobów, które pod wpływem wody, po przy przetarciu wilgotną gąbeczką czy tam szmatką, one nabierały takiego specyficznego, ziemistego zapachu. I ten zapach był chyba dla mnie takim, no dziwne to jest dla mnie też w sumie, ale to mogę powiedzieć, że w pamięci tak mocno, mocno mi zostało. A potem dlaczego ceramika? Ktoś mógłby pytać, dlaczego zajmuję się ceramiką, a nie, nie maluję obrazów, nie robię grafiki czy jakiejś innej formy rzeźby. To dlatego, że w którymś momencie jak zdecydowałam, że chcę już, chcę tworzyć, chcę się spełniać, realizować w jakimś materiale, to wtedy wybierając liceum plastyczne, miałam do dyspozycji, miałam możliwość wybrania kilku kierunków, znaczy wśród kilku kierunków tego jednego. I wtedy zdecydowałam, że to będzie ceramika. Może teraz tak myślę, że to troszeczkę z przypadku. Ale potem się okazało, że to była bardzo dobra decyzja i, i trafiona. Bo po liceum plastycznym takim jedynym kierunkiem, który chciałam, którym, którym dalej chciałam iść, to była właśnie ceramika artystyczna. Jedyna taka droga po Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych w Kielcach to była Akademia Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Tylko Akademia posiadała ten kierunek, ceramik, Wydział Ceramiki i Szkła. Wtedy ta ceramika nie była tak mocno oblegana jak inne kierunki, ale i tak było tam sporo, sporo kandydatów na jedno miejsce. Ja byłam taką, pomimo tego, że byłam po liceum plastycznym, i w tym liceum plastycznym ceramika była prowadzona bardzo dobrze. Mieliśmy możliwości realizacji swoich form w różnych materiałach. Mieliśmy współpracę z różnymi zakładami ceramicznymi. To, było, to były Kielce, więc tamte, z tamtych okolic. To mimo wszystko jednak no, Akademia we Wrocławiu to jest no, wysok, wyso, wysoki poziom, wysoka półka. Ja za pierwszym razem nie dostałam się. Byłam chyba pierwsza czy druga pod, pod kreską. Liczyłam, że może coś się jeszcze wydarzy, ale nic się nie wydarzyło. I wylądowałam na formach płatnych, na malarstwie. I przez ten rok malarstwa no, sporo pracowałam też. Miałam świetnych pedagogów, więc to malarstwo zaczęło znowu sprawiać mi jakąś tam frajdę, radość. I przez moment nawet myślałam, że a może zostać na malarstwie, a może kontynuować dwa kierunki. Ale z tyłu głowy gdzieś cały czas stukała mi ta ceramika, że jednak to jest to, to jest ta droga, którą chcę iść. I wtedy zaczęłam ceramikę od pierwszego roku. Mogłam zacząć od drugiego, przy jakimś tam nadgonieniu pewnych, pewnych przedmiotów i zajęć, ale stwierdziłam nie, chcę, chcę to robić na sto procent i idę od pierwszego roku. No i faktycznie, aha, może dlatego też, że na pierwszym roku mieliśmy koło garncarskie, a ja pomimo tego, że ten ludowy garncarz w Szczekocinach <laughs> gdzieś tam w mojej głowie był, to ja jednak nie próbowałam nigdy na kole garncarskim. I taką miałam obawę, że jak zacznę, zanim się nauczę, zanim pewne rzeczy opanuję, to, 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 to wiele rzeczy mi ucieknie, a tego nie chciałam. Zaczęłam od pierwszego roku i przepracowałam tak normalnie, w sumie to nienormalnie, bo studiowałam troszeczkę dłużej, bo w międzyczasie wydarzyły się dwa wyjazdy stypendialne.
Ale, ale tak jak chciałam, tak przyszłam w sumie przez te studia.
Takie troszkę nijaki.
Ale dobra, a coś, a co z czołem ściąć tu?
To samo patrz jeszcze. No zobacz, jaki ma kierunek czoła.
No, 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 tak.
A u ciebie idzie w pionie i tak jakoś zamyka się, nie? No, to samo zobacz, jakie fajne ma policzki. Tutaj jest wklęsłość.
No.
Ty masz wszystko fajne. W ogóle y, fascynujące są każde głowy, nie?
To tu jej muszę dodać.
Tak, tak, tak. Nie śmiej się normalnie. Proszę. Tutaj, jak popatrz, jak potem fajnie policzek wychodzi z nosa. Widzisz ten, widzisz ten kierunek?
Widzę.
U niej to jest bardzo charakterystyczne i bardzo widoczne. Zobacz, jaka tu jest masa.
No.
To wszystko... U ciebie jest młoda kobieta. Jakoś. A tutaj trzeba, a tutaj trzeba pokazać, no tu jest tak fajna twarz i wyrazista, że aż się po prostu chce ją wyrzeźbić, nie? No to samo. Mów mi jeszcze, mów mi jeszcze. To samo tutaj.
Dobra.
Wydaje mi się, że ten odcinek do ust, no teraz jak nie mówi, to jest dłuższy, nie? I usta są faktycznie węższe, bo tak jak gadasz, to usta są zupełnie inne. Tutaj, a zobacz, jak mocno broda jest wysunięta. Zobacz, tutaj tak naprawdę ta broda wygląda, jakby ktoś przykleił kuleczkę.
No.
Czujesz tutaj?
Tak.
Tu się tak fajnie, fajnie rysuje. I potem te wszystkie kierunki. Co, gdzie wchodzi, gdzie jest zagłębienie, gdzie jest wypukłość i wklęsłość. I to wszystko działa.
Wydaje mi się, że jestem w tym miejscu, w którym chciałabym by-, chciałam być. Już pod koniec studiów na Akademii Sztuk Pięknych yy, myślałam o Bolesławcu. No, jest to miasto ceramiki, więc gdzie może być ceramik, jak nie w takim mieście? I faktycznie bardzo mocno myślałam. Byłam tutaj z jakąś wizytą, oglądałam miasto i wiedziałam, że jest, są zakłady ceramiczne i są duże możliwości materiałowe, no ale to wszystko przez wiadomo. Żyjemy tak naprawdę na podłożu gliniastym, więc idealne miejsce do tworzenia, do realizacji. I faktycznie w dwa tysiące szóstym roku po plenerze ceramicznym, na którym zostałam zapro-, zaproszona, na ten sław-, sławny międzynarodowy plener ceramiczno-rzeźbiarski, zostałam, zostałam w Bolesławcu. Pracowałam w jednym z zakładów ceramicznych, projektowałam ceramikę, głównie formy, ale dekoracje też. I potem, kiedy został otworzony ten obiekt w dwa tysiące dziesiątym roku, dostałam propozycję prowadzenia jednej z pracowni. Moje życie składa się z takich pew-, znaczy chyba każdego ży-, życie sp-, składa się z pewnych etapów. I na pewnych etapach, y, wyznaczamy sobie różne cele i dążymy do pewnych rzeczy. Y, ja uważam się za, nie wiem, twórcę, y, za kogoś, kto też, y, pokazuje coś ludziom, otwiera oczy na pewne rzeczy, ale też jestem kobietą, a to wiąże się z wieloma aspektami. No i faktycznie przyszedł w którymś momencie mojego życia moment, że musiałam delikatnie, może nawet nie delikatnie, nawet nie myślałam, że to będzie w ten sposób wyglądało, tak mówiąc szczerze, jak kiedyś ktoś mi mówił, że dobra, jak y, zobaczysz, jak to wszystko się pozmienia, jak y, Będziesz miała dziecko, to naprawdę pewne rzeczy zupełnie są nieistotne. Ja będąc w ciąży bardzo dużo pracowałam, pomimo tego, że niektórzy, sobie, niektórzy mówili, daj sobie na wstrzymanie, to jest taki czas, kiedy, kiedy trzeba, trzeba się troszkę wyciszyć i tak dalej, ale chyba obydwie nie miałyśmy takiej potrzeby wyciszenia się, tylko ja po prostu miałam potrzeby, potrzeby działania. No nie wszystko miałam czas, no nie wszystko miałam możliwości. Ale w sumie cieszę się zaraz z perspektywy czasu, że tak to wyglądało. I faktycznie tak, potem przyszedł mały przestój, nawet spory przestój, bo tak staram się w życiu robić rzeczy. Jeżeli robię coś, to angażować się w to i, i robić to jak najlepiej potrafię. I faktycznie no teraz można powiedzieć, że mam, powoli wracam do tej ceramiki i na ile mogę, no to korzystam z tego, z tych możliwości, z tego czasu.
Pierwszy etap, nie? Że otwieramy drzwi i no to proszę bardzo, dzień dobry, to dzisiaj otwieramy tą instytucję i zapraszamy. Ale my mamy w Bolesławcu masę osób, które mają już świadomość pewną, yy, plastyczną, a no tam z tą świadomością było różnie. Ten poziom był przeróżny, ale generalnie no to był niski poziom, naprawdę niski, nie?
Co ja mogłabym takim osobom poradzić, które chcą rozpocząć przygodę z ceramiką? Niech zaczynają. Niech zaczynają, niech szukają, niech próbują. Niech szukają pomocy, jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, ale jeżeli ktoś, ktoś czuje, to chyba tak jak w każdej dziedzinie. Jeżeli coś, coś nas bawi, coś nas y, przyciąga, to po prostu róbmy to. Albo nawet nie róbmy, tylko spróbujmy. Bo czasami się okazuje, że może to jest złudna, złudna chęć. Ale czasami może się okazać, że to jest właśnie ta droga. Także zachęcam. Glina to jest fajna zabawa. Dzisiaj żyjemy w takim świecie oszustwa. Ja tego nie powinnam mówić. Ale w sumie to jest sytuacja, o której, z której chyba każdy sobie zdaje sprawę. Ja czerpię inspirację z różnych rzeczy. Ale jestem pod wrażeniem, zawsze byłam i jestem w dalszym ciągu tego, co człowiek osiągał kiedyś. Jak uczę ludzi, młodzież, dzieci, jak pokazuję, jak prymitywnymi metodami dawno, bardzo, bardzo dawno temu ludzie tworzyli różne rzeczy, jak one wyglądają i co potrafili stworzyć, to sama nie mogę w to uwierzyć, że, że tego dokonali. Dzisiaj my możemy zrobić wszystko. Ja mogę sobie wymyśleć, wyaranżować cokolwiek. Każdy z nas może to zrobić. Przy pomocy różnych y, sprzętów, ulepszaczy, y, możemy to zrealizować tak naprawdę nawet nie brudząc sobie rąk gliną. Także gdzie tu jest pytanie o talent? Dzisiaj mamy taką moc inspiracji, że możemy sobie z całego świata przeglądać rzeczy, gdziekolwiek jesteśmy i po prostu z nich czerpać. Bezkarnie czerpać. Więc yy, gdzie my mówimy o talencie? Ja mogę powiedzieć o talencie Michała Anioła, Leonarda da Vinci, geniuszu niemalże.
Czy ludzi, z którymi współpracuję, których znam, ceramików, rzeźbiarzy, różnych artystów, którzy wiem, jak pracują, wiem, co sobą, co sobą reprezentują, jakie mają podstawy, jaką, jakie mają bazy do tego, co, co robią. Ale jeżeli ktoś coś tworzy i ja tego człowieka nie znam, to tak naprawdę nie mogę powiedzieć, czy on ma talent, czy on nie ma talentu. Poza tym człowiek ma talent w różnych dziedzinach. Ktoś może być operatywny, ktoś może być świetnym mówcą, ktoś może być doskonałym nauczycielem, marketingowcem. No, niekoniecznie musi mieć talent do na przykład artystyczny.
No, ale też nie można tak, taką jedną płaszczyzną, że tylko tu uderzam, ale tak, tu uderzam, ale tu nakładam. Wiesz, o co chodzi? Że, bo tak jakby idę do przodu, ale gdzie? Nie, nie ma, nie ma. Więc trzeba, ja wiem, że nie macie gliny, to tak kurde troszkę bez sensu, bez sensu działanie. Ale tu trzeba nałożyć, nie? Gdzieś, to jest na tej zasadzie, że gdzieś zbieram, ale gdzieś dodaję, nie? Po prostu przesuwam, przesuwam te masy. Przesuwam, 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 przesuwam.
Ja będę się starał właśnie wyłuskać tam, żeby, żeby...
I czoło, zobacz, u ciebie idzie tak.
Tak, a Madzi ucieka.
A u Magdy, nie?
Tak. Czyli...
I w ogóle potrzebuję trochę... A, to tu masz kikutka, dlatego.
Tak.
Musi być kitek, coś tak, to jest celowe zagranie.
Nie, bo myśmy od ki... Od tego zacząłem rzeźbić i Madzia specjalnie związała włosy, a Czesiu przyszedł i mi zabrał. <laughs> No, ale to też no, bo to na, na koniec.
Aha. I co teraz?